Dzisiaj 27 listopada 2021. Jesteśmy w Kamieniu Pomorskim i oglądamy piękny wrak XIX-wiecznego. A tu hymn idzie. Żaglowca XIX. Hymn grają. Tam, tara. Tam, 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 tam. Brawo, brawo, Kamień Pomorski odegrał właśnie hymn na cześć Kamienia Pomorskiego. A my z Grażynką obejrzeliśmy piękny wrak XIX w Międzywodziu znaleziony, zresztą XIX-wieczny żaglowiec. I idziemy sobie odetchnąć na pomost. Kiedyś tu przypłynęliśmy takim turystycznym stateczkiem. Właśnie gdzie, skąd? Z Dziwnowa. Tak, przypłynęliśmy, nawet posterowałem tym stateczkiem, bo powiedziałem, kto jestem. Prawda? Panu kapitanowi dałem książkę moją i pozwolił mi posterować jako pilot, prawda, pełnomorski. Sterowałem tam. Co to była? Wiktoria. Wiktoria chyba była ten stateczek, który tutaj przypłynęliśmy wtedy. No jeszcze jachty stoją, ale tam byliśmy, druga marina. O, tam druga marina, tam pełno jachtów już na brzegu. A tu nasz Jureczek, czyli Pająk Jerzy Byczkowski mieszka. Będziemy go odwiedzali i ma swoją też swój jacht. I jest dobrym żeglarzem, bo ciągle pływa na nim, manewruje ostro. Tak to Jureczek nasz, zwany w szkole morskiej Pająk. Razem kończyliśmy szkołę morską. Państwową Szkołę Morską w Szczecinie, rocznik 1963-66. Tak, to jest to. To. Ja potem jeszcze skończyłem wyższą szkołę morską, ale najpiękniejsze są przyjaźnie z Państwowej Szkoły Morskiej. A co ten stoi za do góry dupę pokazuje łabędź, widziałeś?
No właśnie, pierwszy to widziałam.
Ha? O?
Musi łowić.
Ale pięknie.
No.
Pięknie, kochana, pięknie. Ahoj!